Zbliżające się wielkimi krokami szóste Dni Ostrowi były głównym tematem zorganizowanej 14 maja konferencji prasowej burmistrza miasta Mieczysława Szymalskiego. Z zaproszenia do udziału w konferencji po raz pierwszy skorzystały również przedstawicielki Nowej Ostrowskiej Gazety. Z ramienia urzędu w spotkaniu uczestniczyły także panie skarbnik i naczelnik Wydziału Promocji oraz zastępca burmistrza. Główny punkt konferencji to wspomniane już tegoroczne Święto Miasta, które zaplanowano na 6, 7 i 8 czerwca. Tym razem zostanie zorganizowane trochę inaczej niż w poprzednich latach. Przede wszystkim wspólnie z Bankiem Spółdzielczym, który w tym roku obchodzi jubileusz 110-lecia. Muzyczne gwiazdy, których koncerty będą cieszyły się z pewnością największym zainteresowaniem mieszkańców, to między innymi bracia Cugowscy, Paweł Kukiz i Piersi oraz Monika Brodka. Najważniejszym punktem oficjalnego bloku Dni Ostrowi będzie natomiast podpisanie umowy o współpracy pomiędzy Ostrowią a rosyjskim Riazaniem. Kolejny poruszany tego dnia temat dotyczył Ogródka Jordanowskiego, a konkretnie trwających tam prac. Powstające grodzisko będzie miejscem, gdzie będzie można uczyć się historii, zaznaczył burmistrz, zwracając jednocześnie uwagę na to, że trudną sprawą jest stan bezpieczeństwa na tym obiekcie. Burmistrz uznał, że mimo funkcjonującego w mieście monitoringu same kamery nie wystarczą, dlatego w najbliższej przyszłości będzie w ogródku prawdopodobnie zatrudniony nocny stróż. Naprzeciwko ogródka powstaje tymczasem centrum zastawem. To basen i hala sportowa. To na początek, bo w ramach tego obiektu planowana jest także budowa biblioteki, kina i domu kultury. Ale trzeba patrzeć realnie, podkreślał burmistrz. Jeśli nie dostaniemy dotacji unijnych, budowę trzeba będzie zakończyć na obecnym etapie. Burmistrz poinformował także, że w czerwcu obok Dni Ostrowi czeka nas jeszcze inne ważne wydarzenie, bardziej duchowe, a mianowicie nawiedzenie obrazu Jezusa Miłosiernego, co nastąpi w dniach od 10 do 13 czerwca.
Dojdzie tylko, dojdą trzy korty, oczywiście.